Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Jako że trwa sezon ogórkowy, pozwolimy sobie przytoczyć jedną z propozycji kibiców odnośnie dopingu na meczu Igi Świątek. Tak, tej Igi Świątek. Przytaczamy oryginalny wpis. Według mnie Iga zasłużyła na takie konkretne wsparcie ultrasów na swoim meczu. Wyobrażacie to sobie? Siedzą tam sami bogacze, milionerzy i oglądają w skupieniu mecz, klaszcząc, jak ktoś zdobędzie punkt. Kultura. I tu wjeżdża grupa około trzystu chłopa bez koszulek, odpala racę i krzyczy: hej Iga, jedziesz z tą k***wą. Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasza Iga gra. A E O, Iga Game Set Match. Nie poddawaj się, ukochana ma, nie poddawaj się, Igo waleczna. Poza tym przy każdym serwisie rywalki byłoby buczenie, gwizdanie, a fani rywalki musieliby się liczyć z tym, że mogą zarobić klapsa w dziąsło. Takie wsparcie według mnie pomogłoby Idze wygrać na Wimbledonie. Co o tym myślicie? Jeśli jesteście za, to dzwonię do chłopaków z Londynu na emigracji i ogarniamy sprawę. Podoba wam się propozycja kibica? Macie może podobne pomysły? Podzielcie się nimi w komentarzu. Oczywiście potraktujcie to z przymrużeniem oka. Dajcie też znać, czy chcecie więcej luźniejszych materiałów na naszym kanale. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.